Takie trochę, powiedzmy, zaawansowana matma, ale tak w skrócie jakbym miał Wam wytłumaczyć, to zawsze do oddsów musicie dodać. Siemanko, nagrywam dla Was dzisiaj kolejne session review z Pokio. Tym razem nagranie przysłał mi Felga. Jest to turniej 20 euro? Chyba coś w granicach 20 euro z knockoutem, więc coś nowego. Wcześniej jeszcze nie było turnieju Progressive Knockout, więc może kilka ciekawych rozdań będzie, gdzie będę mógł Wam podpowiedzieć, jak takie knockouty grać. Więc od razu przechodzimy tutaj do pierwszego rozdania. Nie wiem nawet, jaka to jest faza, ale wygląda w miarę wcześnie. Jesteśmy nadal na 140 blindach effective. Możliwe, że turniej dopiero się zaczął. Ok, Felga gra raise 3x, jak najbardziej standard. Na takim boardzie z top parą często powinniśmy wybierać duży size ze względu na to, że potrzebujemy dużo protekcji, jest dużo overcard, które po pierwsze popsuje nam akcję, po drugie może trafić w range przeciwnika, więc ja tutaj decyduję się na 2 trzecie, więc tutaj podoba mi się ten zamysł. Ok, no ja raczej 2 trzecie. Nie raczej, tylko na pewno. Na pewno 2 trzecie to będzie tutaj idealny sizing. Tu na pewno podciągam bardzo mocno, gram coś w stylu 400. Jest bardzo skoordynowany board tutaj. Pamiętajcie, że ręce typu 7-6, 8-6, 6-5 nie będą nigdy foldować, czyli wszystkie łapki typu para plus straight draw, para plus flush draw, to wszystko będzie callowało, więc ja tutaj podciągam mocno sizing, robię coś w stylu 425. No i tu podoba mi się jak najbardziej value bet na river. To jest pół puli, no jest ok, jak najbardziej. Wszystkie ósemki, często może jakaś siódemka sprawdzi, bardzo dużo drawów misnęło, więc chętnie nasz przeciwnik będzie tutaj callował. Okay, widzimy, to chyba jest początek totalnie turnieju, 9 osób się zarejestrowało, były dwa płatne, więc na pewno jeszcze kilka osób się pojawi. Ok, będziemy przewijać. Zobaczymy, tutaj było 7-5 na Big Blindzie. Zobaczymy, co się stało, bo widziałem fold. Myślę, że powinniśmy tutaj raczej dokładać, ze względu na to, że tutaj osoba zlimpowała, więc zakładam, że to jest gracz rekreacyjny, słabszy, więc często chcemy z nim grać rozdanie. Ręka, która będzie trafiała bardzo dobrze flopy, więc podoba mi się tutaj call.
No, podoba mi się call. Chcemy tutaj, jesteśmy na strasznym deepie, więc dokładamy 100, żeby w razie czego wygrać. Tutaj, bo tak naprawdę dokładamy dwa blindy, żeby wygrać jakieś 160, 150 blindów. Ok, as walet. Czekajcie, co się stało? Ok. Ja gram tak, 4 BB, spoko. Można nawet, nie wiem, 250. Też ja bym tutaj zaznaczył obu graczy na graczy rekreacyjnych, którzy limpują. Tu możemy 1 czwartą, 1 trzecią. Super, bardzo fajny sizing. 1 czwarta. Nie ma sensu więcej. Widzicie, tutaj gracz folduje, po prostu jak nie trafia. Najczęściej mamy najlepszą rękę, a chcemy po prostu, żeby jego król dama, król 10 nie trafiło swoich autów. No tu widzimy pasywny gracz, który będzie bardzo dużo callował preflop. Raczej jakbym zauważył, że ta osoba podbija, bym był bardzo ostrożny. Tu robię coś w stylu 300-350. No śmiało, śmiało, śmiało. No myślę, że spokojnie możemy więcej podbijać. I tak tutaj osoba, ja nie spodziewam się, że oni foldną. Zawsze dostaniemy call call, więc niech grają po prostu za jak największą cenę. O, tu widzimy jeszcze się kolejne osoby wypchnęły do rozdania. Z dziesiątkami nie będzie się jakoś super dobrze grało postflop w multiwayu, więc raczej chcemy wyizolować i dostać calla tylko od jednej osoby, ewentualnie maksymalnie od dwóch. Ja gram check back. Nie widzę tak zbytnio sensu, żeby betować. Wiadomo, zaletą betowania jest to, że możemy wyrzucić ręce typu król 8, as 7, które gdzieś tutaj jest i trochę zdeniować equity. W sumie, no, w sumie mi się może taki mały size też będzie jak najbardziej ok. No i tutaj ja folduję po prostu. Najgorsze jest to, że callujemy tak naprawdę na open-enda, który jak trafimy, to będzie raczej obvious, bo król i jeżeli spadnie król, jeżeli spadnie ósemka, to wszyscy będą wiedzieli, że dziesiątka daje straighta, więc za dużo nie zarobimy. Mamy jeszcze za sobą dwóch graczy, więc często może się okazać, że callniemy 1000 i potem ktoś tutaj przebije i będziemy musieli foldować. Więc ja to po prostu folduję.
Jeżeli nie na turnie, no to na river. Ale już na pewno fold. Myślę, że tysiaczka można było zaoszczędzić w tym rozdaniu. Reszta mi się podobała. Ewentualnie, tak jak mówiłem, preflop trochę więcej. Widzimy, tym bardziej teraz jak wiemy, że mamy taki stolik, to powinniśmy się do niego dostosować i używać większych sizingów preflop. Też widzimy słabszy gracz, który zagrywa. Pulę przebija prawie dwudziestokrotnie, więc to nigdy nie będzie dobre. Więc tu automatycznie też możemy dać. Nie wiem, czy na Pokio są kolory, ale ja lubię na innych platformach zaznaczyć sobie na zielono. Ogólnie dać jakiś kolor gracza, zielony, słaby i wtedy po prostu automatycznie wiem, że jeżeli z nim gram, to że mogę bardziej to jakby wykorzystywać, że będzie luźnie callował. To mi się spodoba open, pewnie jako bottom, gramy w sześciu. Bez ante, z ante to by był super standard open. Ok, tu mamy easy foldzik do takiego tutaj 3 beta za pół stacka, tu all-ina tym bardziej, nawet do tego foldujemy, więc zobaczymy, może jakiś showdown będziemy mogli jakieś informacje zdobyć, dziesiątki asy po prostu. Just like that. Ok, 9-4 easy foldzik. Aces. Powiem szczerze, patrząc na to, że tutaj oni lubili sobie wcześniej dokładać, nawet jak zrobiliśmy trochę więcej, no tam w sumie było 250 na blindach, 5 blindów wtedy zagraliśmy. Ja myślę, że tutaj mniej niż 5 blindów bym nie grał. Podoba mi się coś w stylu 550. Wiem, że mamy asy i ludzie powiedzą, że chcemy grać, że szkoda, jakby oni sfoldowali, ale też nie chcemy grać w multiwayu z asami, bo... O, tu fajnie, tu widzę fajnie podciągnąłeś. Ok, no jak zgram 550, to jest 470, niewiele mniej, więc jest ok. Ale pamiętajmy, że nawet jak mamy asy, no to versus jedna osoba, która ma niższą parę, załóżmy, to mamy 80% szans na wygraną, więc najczęściej wygramy, a i tak raz na 5 razy przegrywamy. W sytuacji, kiedy gramy versus 3-4 osoby, może się okazać, że będziemy z asami wygrywać, nie wiem, w 40%, w 45%, więc Ok, jest duży size. Raczej w teorii w multiwayu powinniśmy używać małego size'u, ale ze względu na to, że gramy z dwoma rybami, to bym tutaj się nie balansował i od razu betował dużo. Nikt tutaj nie wyrzuci walet 10, dama 9, walet 9, może nawet 9-8. Mało kto sfolduje, bo stwierdzi, że ma jeszcze gutshota. Więc podoba mi się duży size. I callujemy all-ina. Raczej no na słabszych graczy nie jestem w stanie tego foldnąć. Nadal może mieć król dama, dama 10, as dama czasami. Wiadomo, to blokujemy, on często powinien to podbijać, ale różnie to bywa. Król 10, tak? Nie wiem, czy już mówiłem. Ale też takie coś może ten. No, ja tego nigdy nie folduję. Widzicie, król dama. Akurat unlucky. Też jest tendencja taka, że ludzie słabsi, widzicie taką król dama, wolą zagrać za wszystko, bo mają tylko parę, nie chcą, żeby board się popsuł, żeby coś spadło, nie wiem, żeby spadł as, więc wolą zagrać za wszystko, ale jeżeli by mieli rękę typu dwie pary, dama walet, rękę typu seta ósemek, to często wolą grać call i slow playować to i dać nam coś trafić, dać nam blefować, więc to ten czynnik też mocno wpływa, że ten call będzie dużo bardziej profitowy, bo rzadziej zobaczymy lepszą rękę od naszej. No tak często bywa, że tutaj osoba po prostu zakręciła kółkiem, miała swoje, powiedzmy, nie wiem, tam 18%, tak na szybko licząc, no ale tam, czy może 15? Coś w tym stylu. Jeżeli chcecie, to możecie bez problemu sobie to sprawdzić w Equilabie, ile to dokładnie było, ale wiadomo, od czasu do czasu musi wygrać takie rozdanie. O, co się stało z dwójkami? Zobaczmy sobie. To jest bardzo ciekawe. Te dwójki. Jeżeli mam informację, że ten gracz dużo limp folduje, to podoba mi się po prostu jam. Aczkolwiek nie ma też ante, nie jest ante, w następnej rundzie dopiero będzie ante. No trochę mało jest w tej puli, wiadomo. Jakby było ante, to by było tutaj gdzieś około 500, więc już nam się bardzo opłaca to pusznąć, bo praktycznie o 1/3 zwiększamy naszego stacka. W takiej sytuacji ja też nie mam nic przeciwko, żeby to po prostu dolimpować po graczu i trafić pod seta. Wiadomo, że mamy tutaj 12 blindów, ale to jest tylko jeden blind. W sytuacji, kiedy wątpię, że ktoś tu będzie luźno izolował, będzie to wykorzystywał, że my zlimpowaliśmy. Gracze raczej wyglądają na takich bardziej pasywnych, którzy chcą sobie pograć postflop.
Przewijmy sobie po prostu, może jakiś showdown był. Zawsze warto oglądać showdowny i wykorzystywać informację, którą na nim zobaczyliśmy. Ok. 9-7. Król dama. Wiecie co? Ogólnie to by mógł być push, jeżeli było ante. Bez ante ja nie mam nic przeciwko, żeby to też może czasem podbić. Bo tak naprawdę ryzykujemy 1800, żeby wygrać 200, czyli mamy to M na poziomie 8. Patrząc, że oni raczej nie będą wykorzystywać tego, że my to podbijemy, mi się podoba, żeby zagrać tutaj 300 i spróbować zgarnąć. Jeżeli dostaniemy jakieś przebicie, nadal możemy uciec, zostaje nam 10 blindów, więc lubię na pasywnych, słabszych stołach jakby nie ryzykować, bo to jest taki, powiedzmy, najgorsza ręka, którą by Felga w tej sytuacji pusznął. Król walet już nie puszuje, więc to jest najgorszy układ. Wiadomo, suited pewnie chętniej puszuje, bo chcę zobaczyć wszystkie 5 kart, nie chcę, żeby ktoś mi przypadkiem wyrzucił z jakimiś dziewiątkami, tylko chcę z nimi flipnąć. Ale offsuit nie mam nic przeciwko, żeby zagrać raise. Jak dostanę 3 beta, to wyrzucić, a może się okazać, że ktoś callnie na przykład z król 10, z dama walet, dama 10 i będziemy go dominować postflop i wygramy całego stacka. W sytuacji, kiedy zagrywamy za wszystko, dama walet nas nie skolnie, król 10 nas nie callnie, więc nie ma układów, które my dominujemy w tym momencie. Teraz potrzebujemy trochę szczęścia. Potrzebujemy najczęściej pewnie dziesiątki po prostu. Okej. Jak się okazało, tutaj nawet gracz nas callnął. A, rzeczywiście, zapomniałem, że to jest progressive. Okej, to podoba mi się push ze względu na to, że bardzo luźno dostaniemy call, jeżeli chodzi o nasz knockout, bo mamy bardzo mało żetonów w stosunku do stacka początkowego. To warto sobie gdzieś tam zaznaczyć. Nie wiem, czy to jest takie trochę, powiedzmy, zaawansowana matma, ale tak w skrócie, jakbym miał wam wytłumaczyć, to zawsze do oddsów musicie dodać 1/3 stacka startowego, jeżeli ktoś ma podstawowy knockout. Czyli załóżmy, że tutaj startowy, tak jak chyba widziałem, to był 7,5 tysiąca i jeżeli Felga tutaj puszuje za 1700, to Emi, która callnęła, do puli musi dodać 1/3 stacka startowego, bo Felga w tym momencie ma podstawowe KO i jego KO to jest tak jakby do puli dorzucić 2,5 tysiąca żetonów, 1/3.
Więc automatycznie teraz jest w puli 2000, dodajemy 2,5, to mamy 4,5 i Emi musi dołożyć 1800. Zróbmy sobie na szybko, ja odpalę kalkulator. O. Może to jest fajny przykład, rzeczywiście sobie to policzę trochę dokładniej, jak w progresywach to liczyć, bo ja najczęściej do progresywów używam HRC, ale to będzie też osobny odcinek, gdzie ja omówię cały program HRC. A tutaj się skupimy, jak możecie sobie w prosty sposób za pośrednictwem kalkulatora i Equilaba to zrobić. Więc mamy Equilab, zaraz będzie nam potrzebny, na razie sobie policzmy oddsy. Czyli Emi musi dołożyć 1770. I teraz tak na szybko sobie sumujemy, jaka będzie pula ostateczna, ile można w tym rozdaniu wygrać, czyli to, co leży tutaj, czyli 1998, dodać 2,5 tysiąca to jest stack startowy, bo tyle jest wart nasz knockout i dodajemy jeszcze to, co Emi musi dołożyć, czyli 1770. Czyli całkowicie Emi walczy o 6268 żetonów, bo tyle będzie po dodaniu knockouta, czyli te 1777, które ona dokłada, dzielimy przez 6268. Wychodzi, że ona potrzebuje 28%. I teraz załóżmy, że Felga będzie puszował coś takiego, myślę. Może as 10 czasem, może as 9, może walet 10 czasem, może piątki. No załóżmy. Depends. I teraz szukamy, zobaczmy najpierw tą rękę, która ona kolnęła, czy to było poprawne, czy ona miała 28%. Proszę, miała 34%, więc ten call był jak najbardziej ok w progresywie. A teraz, co by się stało, gdyby to nie był progressive? Czy ja zamknąłem tamten kalkulator? Zamknąłem, ok. Czyli muszę od nowa. Ale to będzie trochę prościej. Bo tutaj musimy wygrać, dołożyć 1770, żeby wygrać 3170, 3770. Tak by wyglądało to we frizie nasze oddsy. Czyli to, co mamy tutaj, już w puli. Emi musi dołożyć 1770, czyli razem mamy tyle. Czyli ona dokłada 1770, żeby to wygrać. Oddsy są na poziomie 46%, więc automatycznie to dama 10 już się nie łapie. Czekaj, wy widzieliście te procenty? Chyba widzieliście, mam nadzieję. Ale widzicie, że dama 10 versus range tutaj Felgi, czyli taki, ma 34%. U góry są oddsy, bo sobie to zawsze mnożymy razy 100%. Widzicie, że jest 28%, to tak samo.
I tu mamy 46%. Tak by wyglądało we freezie oddsy, a tak w progresywie. Tylko pamiętajcie, że te oddsy w progresywie we wczesnej fazie są tak dobre ze względu na to, że tutaj te 2,5 tysiąca żetonów, które musieliśmy dodać ze względu na knockout, to jest bardzo duża część oddsów. Wiadomo, jak później te staki są, nie wiem, po 50-100 tysięcy i byśmy mieli dodać 2,5 tysiąca, to nie będzie miało aż tak dużego znaczenia, ale we wczesnej fazie ma i warto to brać pod uwagę. U góry oddsy knockouta, na dole freeza, widzimy, że dama 10 nie jest callem. Jak sobie jeszcze na szybko zobaczycie, co by miało być callem we freezie, czyli to coś, co w knockoucie, czyli coś, co ma powiedzmy 29% minimum, to widzimy, że on musi brać takie ręce, nawet dama 6 się łapie do calla. Wiadomo, to jest sytuacja, kiedy program nie wie, że mamy za sobą jeszcze dwóch, trzech graczy, więc wiadomo, sobie to warto gdzieś zaciaśnić, ale myślę, że wszystko, co ma 35%, powinniśmy brać, czyli na takiej zasadzie będzie jak najbardziej ok. W sytuacji, kiedy mamy progressive, zwykły turek, czyli freeze, nawet takie 48% z czymś, co potrzebujemy, to widzimy, że ósemki as walet suited, as dama off będzie dopiero callem w tym spocie, więc widzicie, jak duża różnica jest między turkiem progressive a turkiem freeze out, więc warto to brać pod uwagę i sobie takie spoty przeliczyć. Turniej się skończył, Felga odpadł, pechowo, asy przegrane, wiadomo, czasami tak bywa, że w turnieju na początku się nie ułoży gra po naszej myśli, więc nie ma co się przejmować, to jest standard w turniejach. Ważne, żebyśmy podejmowali po prostu dobre decyzje. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że nie zamotałem trochę z tą matematyką, jest zrozumiała. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Dziękuję za uwagę.